O, proszę, tutaj widzimy pszczołę, trzmiela, murarkę i inne owady zapylające. Właśnie ciężko pracują, zapylając warzywa i owoce. W Europie ze stu najważniejszych roślin uprawnych aż siedemdziesiąt jeden zapylany jest przez owady. Zapylaczom zawdzięczamy jedną trzecią tego, co jemy. Niestety, ostatnio pszczołom nie żyje się najlepiej. Musimy dowiedzieć się, jak można im najlepiej pomóc i skuteczniej je chronić. W Polsce bardzo brakuje badań dotyczących owadów zapylających, dlatego tegorocznym celem akcji Adoptuj pszczołę jest przeprowadzenie wielkiego spisu zapylaczy. Wraz z naukowcami przeanalizujemy, gdzie zapylacze lubią mieszkać, co lubią jeść, co dobrze na nie wpływa, a co źle. Zbadamy ich zdrowie i sprawdzimy, ile ich tak naprawdę w Polsce jest. Zrób to razem z nami. Tego rodzaju model nauki wspieranej przez społeczność z powodzeniem działa na całym świecie. Przyłącz się do naszego zespołu badawczego. Wspólnie policzymy i zbadamy polskie zapylacze. Razem możemy sprawić, by pszczołom i innym zapylaczom żyło się lepiej. Adoptuj pszczołę i przychyl zapylaczom nieba. To już trzecia edycja akcji Adoptuj pszczołę. W zeszłym roku razem z Wami odbudowaliśmy populację pszczół w Pszczynie Dolnej, a rok wcześniej wybudowaliśmy sto hoteli dla dzikich zapylaczy w całej Polsce. Już ponad trzydzieści tysięcy osób zaangażowało się w pomaganie pszczołom. Wystarczą dwa złote, żeby adoptować pszczołę i dołączyć do badawczej akcji Wielkiego Spisu Zapylaczy. Każda adoptowana pszczoła się liczy, a pszczoły liczą na nas.